Siemano, z tej strony Karol z kanału G R Brodowski. Widzimy się w kolejnym dniu prac naszych polowych. O kurde, teraz powolutku, żeby zaraz nie zbierać z całej szosy. Rozwozimy właśnie z dziadkiem oborniki. Obornik w sumie, bo tutaj mamy tylko w tej części składowane właśnie z wiosny, co nam zostawało. Tutaj będzie <clears throat> rozwożony po to obornik pod rzepaki. No także terminy gonią. Tutaj też właśnie zaczęliśmy kosić gryki z, z pokosówki, bo też na niektórych działkach właśnie będzie siano, siane rzepaki, bo też były właśnie gnojone na wiosnę. Te działki już z myślą pod kolejną uprawę, dlatego też jedni koszą. <laughs> Tutaj też mamy taką pogodę, że miało być takie dwa tygodnie takiej solidnej pogody, no ale wychodzi jak zawsze, że to jedynie co takie to ich spekulacje są. Nie, nie ma co do końca im wierzyć, bo to mówię, yy, no miała być taka pogoda, no jest takie, nie jest nie wiadomo yy, jak ciepło, ale też yy, na jakieś yy, niskie temperatury nie ma co bardzo narzekać. No jest, mówię, takie idealne do, do odpoczynku <laughs> temperatury. Skoro nie opalimy, tutaj cofam yy, sobie jeszcze raz. Tutaj też mamy większy przepływ ustawiony, nie chce mi się już chodzić i przestawiać tego, bo to później tak samo będę musiał yy, właśnie przestawiać yy, co do posuwu. To po prostu sobie yy, ciut ujmuję na, na wajsze tutaj w John Deere. No i będę musiał to od razu teraz yy, zruszyć. A niech tam będzie na końcu, niech No tutaj, no nie wiem, gdzieś w okolicach tam osiemnastu do dwudziestu ton będzie gdzieś tak rozrzucone, to tak było tutaj przywożone i tak mniej więcej wy-, wychodzi tutaj na pole. Nie ma go nie wiadomo jak dużo, no ale to też nie jest tak, że, że, że widać jest właśnie ściernisko. Ściernisko to było stalerzowane. Eee, no a teraz pójdzie, eee, prawdopodobnie też, e, na, żeby go wymieszać, talerzówka i do, dopiero później jak będziemy już robić, e, bezorkowo, e, tutaj uprawę, to już pójdzie, pójdzie na głęboko, na te dwadzieścia pięć centymetrów prawdopodobnie, e, bezorkowiec. No i będziemy mieli właśnie i rozwieziony obornik, i właśnie i uprawione. Częściowo tak jak po tych, y, pogrykach, e, będziemy wykonywać orkę, no ponieważ gryka nam poschodzi w tym rzepaku i ona lubi za-, zagłuszać ten rzepak. O, tutaj z dziadkiem pracujemy ostro, nie poddajemy się. Trzeba też na niego uważać teraz, bo to dziadziuś już wysługę lat ma. Nie chcę, żeby go obfajtolić. To niech się odsuwa prezes. Pomaga mi z tym, bo to jak widzicie to jest yy, właśnie yy, rozrzutnik yy, no, no zwykły jak przyczepa, nie jednoosiowy. Yy, no i co? I, i by mi było ciężko zapinać i odpinać. No tutaj też ładowarkę nie przyjeżdżaliśmy, bo jest właśnie kawałek od gospodarstwa. Yy, a nie, nie opłacało mi się podpinać pod y, klasa, bo jeden klas jest y, już podpięty y, właśnie z przyczepami, bo gryki koszą. Drugi jest podpięty pod talerzówkę, bo od razu y, robimy nim uprawki pożniwne. No to jest ten sześćset trzydzieści. Na nawigacji to mówię, to tutaj tylko wyprowadzamy sobie linię, tak samo na tych działkach. Kurde, tutaj po to orywane miałem, ale to troszkę człowieka aż denerwuje, trzeba uważać, żeby to nie porozpierdzielało. No i rozwieziemy tutaj te oborniki, stależujemy i będziemy czekać już na, na orki. Zaraz będziemy się też yy, właśnie zabierać za, za orki. Bo tutaj też yy, właśnie czasu nie wiadomo ile nie, nie zostało. Yy, też w okolicy tam dwudziestego trzeciego, yy, piątego będziemy prawdopodobnie no już częściowo zaczynać siewy.
Tutaj się skupić, już nie wyjeżdżam. Będzie co będzie. Ja jeszcze tutaj na tych działkach muszę e, podjechać, żeby właśnie e, te... Dziadziuś, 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 uciekaj. E, żeby właśnie poobcinać e, krzaki na, po, przy brzegach, ponieważ to też jest e, uciążliwe. A to już mówię, to nie są maszyny, nie, nie wiadomo, e, wiadomo, że lusterka, nie lusterka, no przykładowo w naszej sześćset pięćdziesiątce lusterko elektrycznie regulowane, podgrzewane kosztuje półtorej tysiąca. No i, ob-, i obcięcie krzaków <laughs> nie kosztuje półtorej tysiąca. I rysowanie maszyn, czy, czy po prostu... No ja nie lubię, jak mi coś trze po, po ciągniku, czy, czy muszę się odsuwać nawet od tych granic. Dlatego takie krzaczki do, do utylizacji pójdą i tyle. Czekaj. Prezes właśnie mi podcina, podpina rozrzutnik. Także to jest też duże ułatwienie. Z tego względu, że no musiałbym już celować tak idealnie, a tak to nie miał zajęcia, to rozrywkę ma <laughs> teraz. Zobaczy pola. W sumie teraz to już nie, nie bardzo ma co oglądać, bo już mamy praktycznie wszystko zebrane. Tylko zostały nam gryki, prosa i kukurydza na ziarno. No ale to mówię, teraz już na tych działkach będziemy mieli rozwiezione. Tutaj też już częściowo w tą stronę mam e, rozwiezione. No i co? W tym roku będziemy mieli kilka, no raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć odmian rzepaku. Yy, tutaj są mocniejsze ziemie. Yy, mamy właśnie wybrane też yy, niektóre rzepaki troszkę na, na mocniejsze ziemie. No i tutaj liczymy na e, też lepszy ten plon e, niż właśnie tam e, w drugiej części gospodarstwa, gdzie mamy te słabsze e, gleby. Tam idą już e, inne odmiany, stricte właśnie pod, e, pod, no, pod takie gleby, no Te tak jakby odmiany sobie radzą. No mieliśmy w tym roku to Mirandę i Toma. No to na tamtych działkach no nie ma co powiedzieć, że, że nie dawały rady, bo dawały sobie radę elegancko. No a tutaj mamy w sumie na, na te działki, tylko tam jeszcze nie wiem, czy będzie widać, na tamtych działkach to w sumie tutaj też coś będzie, no w okolicy mm, coś koło dziesięciu hektarów. No to tutaj na, na te stanowiska mamy inne odmiany. No mówię, dobór odmiany co do, do klasy ziemi, czy właśnie zmianowanie, to jest podstawa, podstawa podstawy, ponieważ no już od tego początku zaczynamy walkę o plon. No tutaj mamy już yy, właśnie obornik rozwożony i tak samo po oborniku, yy, jak mieliśmy działki właśnie na tej drugiej części, no i działka od działki jest oddalona no praktycznie trzysta, nawet nie, nie metrów. No to już była różnica, gdzie, gdzie był właśnie dawany obornik, że w, w lepszej są kondycji, no to jest nawóz mineralny. Tutaj dostarczamy właśnie próchnicy. No inaczej rośliny nam po prostu rosną też po oborniku, a że tego obornika e, trochę mamy, to, to, to właśnie dajemy i no staramy się jak najwięcej pól nawozić. Jest i też tego właśnie bydła, gdzie nam produkują ten materiał. No wiadomo, roboty jest przy tym, ale mi się wydaje, że jest y, łatwiej rozwozić obornik niż wywozić gnojowice. Gnojowice możemy no praktycznie robić y, samemu, bo to po prostu tylko wciągamy i wywozimy na, na pole, ale jak jakieś mamy y, mniejsze zbiorniki, y, mniejsze zbiorniki na gnojowice, czy, czy nawet ogólnie mniejszą beczkę asenizacyjną, no to jest tej jazdy. Tutaj możemy przykładowo, jak już mamy pełne właśnie płyty, wywieźć sobie na, na pryzmę, spryzmować to. No i teraz w międzyczasie przykładowo jak właśnie u nas koszą gryki, ja nie jestem wtedy potrzebny, to, to mogę sobie na spokojnie z naszym dziadziusiem porozwozić oborniki. A tak to no z gnojowicą też mógłbym samemu wozić, no ale tu mówię, to, to już jest logistycznie, mi się wydaje, że utrudnione, bardziej utrudnione niż, niż właśnie z obornikiem. No, kurzyć się kurzy. Nie wiadomo właśnie też jaka decyzja pójdzie, ale prawdopodobnie będzie mm, No, będzie orka i zaraz z tyłu orki, żeby w to mokro glebę wyorywać i, i siać. Także zobaczymy.